Ołtarz rodzinny, dzień siedemdziesiąty szósty, szesnastego marca. A gdy była szósta godzina, ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachtani, co się tłumaczy: Boże mój, Boże mój, czemu mnie opuściłeś? A niektórzy ze stojących tam ludzi, usłyszawszy to, mówili: woła Eliasza. Wtedy ktoś podbiegł, napełnił gąbkę octem i włożywszy na trzcinę, dał mu pić, mówiąc: przestańcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. A Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha. I rozerwała się na pół zasłona świątyni, od góry aż do dołu. A setnik, który stał naprzeciw, widząc, że tak wołając oddał ducha, powiedział: ten człowiek prawdziwie był Synem Bożym. Ewangelia Marka piętnaście, trzydzieści trzy do trzydziestu dziewięciu. Nawet Piłat Poncjusz powiedział: ja w nim żadnej winy nie znajduję. Nikt nie mógł jej znaleźć. Judasz Iskariota powiedział: zdradziłem krew niewinną. Pogańska żona Piłata powiedziała wtedy, że miała sen i posłała sługę do pałacu męża. Widzę, jak Piłat stoi tam, gotowy do ogłoszenia sądu nad Jezusem. Słyszę, jak nadjeżdża galopujący koń. Sługa zeskakuje i podbiega. Upada u nóg swego pana, powstaje i podaje mu kawałek papieru. On patrzy się na to. Widzę, jak jego twarz zbladła. Kolana zaczynają uderzać jedno o drugie. Popatrzmy mu przez ramię i zobaczmy, co na nim jest napisane. Była to wiadomość od żony, poganki. Napisała: nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym człowiekiem, ponieważ w nocy wiele wycierpiałam we śnie z powodu niego. Mówię wam, każdy nieprzyjaciel musiał świadczyć o nim. Księżyc, gwiazdy zdjęły swoją chwałę w ten dzień. Był to Syn Boży. Rzymski setnik powiedział: zaprawdę to był Syn Boży. Judasz powiedział: zdradziłem krew niewinną. Alleluja, tak jest. On jest Bożą obmyślaną drogą dzisiaj wieczorem. Każdy mężczyzna czy kobieta, którzy kiedykolwiek uczynili coś dla Boga, byli mężczyzną lub kobietą, którzy temu wierzyli, trzymali się tego i zachowywali to. Wzruszyło to serca poetów na przestrzeni wieków. Kiedy pomyślę o Eddie Perronet w owym czasie, co myślisz o Chrystusie, Eddie Perronet, kiedy pisał tą wspaniałą pieśń? Uwielbiajcie wszyscy moc imienia Jezusa. Niech aniołowie upadną na twarze. Przynieście królewski diadem i ukoronujmy go jako Pana wszystkiego.
Rozmyślałem też o Hopkinsie, kiedy był prześladowany i tym podobnie, jak on postępował. On powiedział: kiedy obserwuję ten cudowny krzyż, na którym umarł Książę Chwały, największym moim zyskiem, choć byłem zgubiony. Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia dwadzieścia jeden, Ezdrasz jeden, Izajasz pięćdziesiąt cztery, jeden do dziesięć, Ewangelia Marka piętnaście, od dwudziestego dziewiątego.